Sporo, sporo polskich flag. Spokojnie przygotowuje się do swojego drugiego skoku i nie czekając, jak zwykle, nie czeka nigdy Małysz zbyt długo, rusza na rozbiegu. Wyszedł ładnie w powietrze. Dobra prędkość. Ciągnie, ciągnie jak najdalej. Ponad 200 metrów. Czy dalej od Schmidta? Za chwilę się przekonamy. No i zostanie jeszcze Jussilainen. 201,5. Dokładnie tyle samo, ile w serii pierwszej. Jak sędziowie oceniają po 19,5, 20 punktów dał sędzia z Japonii Adamowi. No i publiczność się ucieszyła, a my się zmartwiliśmy, bo 0,4 punktu za Schmidtem jest Adam Małysz.
I trzech skoczków pozostało. Kamil Stoch, 20 pucharowych zwycięstw. W tym sezonie pięciokrotnie stawał na najwyższym stopniu podium. 222,5 metra w pierwszej serii. I teraz Kamil leci jak najdalej, by ta odległość była odpowiednia, wystarczająca i pięknie i daleko. I brawo Kamil Stoch!
A zatem będzie kolejne podium w karierze Kamila Stocha. Brawa dla Polaka.
222,5, teraz 217, nieco bliżej, ale to jest odległość, która pozwoli mu w tym momencie objąć prowadzenia. Przecież z szóstego miejsca już w tym sezonie atakował Kamil Stoch i wygrywał konkurs Pucharu Świata. Ale rywali, jakich ma w walce o zwycięstwo, no niesamowicie mocni. Andreas Wellinger i Stefan Kraft, bowiem oni pozostali na górze, ale tutaj ten piękny i daleki lot Kamila Stocha ładnie wykonany, stąd też wysokie noty, 3 dziewiętnastki, 2 razy 18,5, jest na pierwszym miejscu w tej chwili Kamil Stoch. O 7,2 punktu wyprzedził Daniela Andre Tandego. Kamil Stoch na podium dzisiejszego konkursu.
Miejsce po pierwszej serii 221,5 metra. A, bliżej.
Aj, troszkę bliżej jednak.
Bliżej jednak ląduje Dawid. Miał nieco gorsze warunki wietrzne od Zajca, od Eisenbichlera, bo ponad pół metra na sekundę z tyłu skoczni wiatru.
O.
Oceny też dobre dla Polaka, 18, 18,5, 218 metrów. No to nie jest zły wynik, to jest niewiele krótszy lot niż w pierwszej serii, w dużo gorszych jednak warunkach.
No z Eisenbichlerem wygra, wedle moich pobieżnych obliczeń. Dawid z
22, ale w piątek był drugi. Dawid, nawiąż do tego piątku nam przepięknie.
Leci, leci, bardzo pięknie leci. Chyba obejmie prowadzenie, ma satysfakcję, jest zadowolony, a my wraz z nim. Trzeba było 225 metrów, ale jest 228,5 metra. Poszybował Dawid Kubacki. Przepięknie noty, wysokie, dziewiętnastki u trzech sędziów. Minimalna rekompensata za wiatr, ale ten wiatr niedostrzegalny. 228,5 musi wyprzedzić dotychczasowego lidera, mistrza świata, oczywiście. W tym sezonie 6 razy na podium, ale jeszcze nie wygrał. Piąty, szósty tutaj w piątek i w sobotę. Kamilu, leć jak najdalej. Ale piękne noszenie złapał, gdzieś dokładnie wylądował w granicach tej zielonej linii. Ona była zapalona na 225 metrze. Ją gdzieś swoim skokiem wyznaczył Dawid Kubacki. Kamil skumulował energię, może nie było najszybciej na progu, ale jest 227,5 metra. O metr bliżej od Dawida Kubackiego, ale miał nad nim przewagę, więc chyba Kamil obejmie prowadzenie.
Kraft też wiadomo na podium, ale czy wygra te zawody? Piotrek Żyła skacze mu się tutaj rewelacyjnie i wczoraj, i dzisiaj. Piotr Żyła w powietrzu! Leć, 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 Piotrek, jeszcze, jeszcze, jeszcze!
No i podium powinno być.
Jest! Tak się wydaje, że podium powinno być. Może nie zwycięstwo, ale miejsce w pierwszej trójce. 221 metrów to odległość osiągnięta przez Piotra. Za wiatr dodane 12,2 punktu. Noty 17,5, 18, 18,5. W pierwszej trójce będzie Piotrek. No więc do tej pory dwa zwycięstwa, 5 drugich miejsc, 11 trzecich w historii występu Polaka w Pucharze Świata. A teraz, które to będzie miejsce? Za chwilę poczekamy. Paru metrów zabrakło. No nie ulega wątpliwości. No ale tym pierwszym skokiem zrobił ogromnie dużo, więc być może będzie miejsce na podium dla reprezentanta Polski. Jeszcze chwilę musimy poczekać. Zajc wygra te zawody. Stefan Kraft tracił do Słoweńca 8 punktów. Trzeci Žiga Jelar 10,4 punktu. Piotr noty 17,5, 18, 18,5 punktu. I jaka będzie końcowa ocena?
No ta końcowa ocena będzie taka, że powinien wyprzedzić Stefana Krafta. Nieznacznie, ale powinien. Zajc jest pewny. Jest!
Jest, jest, brawo!
Brawo!